Dzisiaj musiałem trochę wcześniej wstać, ponieważ wczoraj wieczorem sobie odpuściłem całkowicie montaż. Stwierdziłem, że zostawię na rano i po prostu wcześniej trochę wstanę. A i tak jakoś niespecjalnie musiałem się zmuszać do tego, ponieważ wstałem tam przed 7, teraz jest godzina 9:20, więc tak naprawdę 3 godziny prawie po wstaniu jem dopiero śniadanie. I wczoraj też wcześniej poszedłem spać, bo jednak poczułem się na tyle zmęczony, że nie miałem wystarczająco siły, żeby sobie siedzieć czy coś. I teraz właśnie skończyłem montowanie, skończyłem też pozowanie do dzisiejszego materiału, ale to dopiero później. A i w ogóle cześć, witajcie na moim kanale, oczywiście codziennie jem te same śniadanie. Muszę pamiętać, że muszę mówić te same śniadanie, a nie to samo śniadanie, bo to jest błąd. I co? Ja zabieram się za śniadanie. A w dzisiejszym odcinku aktualizacja sylwetki. I teraz właśnie widzicie porównanie dwóch sylwetek, gdzie jedna jest z 1 września, a jedna jest dzisiaj. Tam gdzie są czarne gacie, no to jest z 1 września. Wtedy ważyłem coś koło 88,5 kg. Dzisiaj, jak widzieliście, ważę 93,5 prawie, więc 5 kg więcej. Zdziwiłem się tą wagą, powiem wam szczerze. Ważyłem się tydzień temu w piątek i było tam w okolicach 91. Tam lekko powyżej 91 i chyba na to wychodzi, że wtedy ta waga była może trochę oszukana, bo albo zrobiłem to, musiałem zrobić po dużej kupie czy coś takiego. I tak naprawdę nie miałem nic w żołądku, a dzisiaj jednak nie było posiedzenia w łazience, więc może dlatego aż taka duża różnica. Ale i tak czy siak stwierdziłem, że zrobię deload w tym tygodniu i do tego minikata, znaczy w tym tygodniu, od poniedziałku. Jednak chcę trochę przystopować ten wzrost wagi. Wiadomo, że to nie tylko tłuszcze są, bo jednak odbudowuje się cały czas i wracają te tak jakby mięśnie z poprzedniej masy. Może przy tym porównaniu nie ma aż tak dużej różnicy, natomiast wiem, że jestem większy, jeżeli chodzi o takie objętościowo całość, no bo to trzeba czuć też jednak, jak widzisz siebie w lustrze i widziałeś siebie w lustrze na koniec redukcji. To jednak jest ta różnica. Może to z 1 września to już nie było koniec redukcji, bo wtedy ważyłem kilka kilogramów więcej niż na końcu redukcji, ale tak czy siak te 5 kg więcej i już jakoś tak człowiek się czuje po prostu większy. I też widzieliście właśnie, że sylwetka z dzisiaj jest o wiele mniej szczegółowa, jednak już trochę tego tłuszczu widać, zwłaszcza właśnie w brzuchu i w okolicach, w tych miejscach, gdzie ten tłuszcz się gromadzi. I teraz planuję zrobić minikata na 2 tygodnie, czyli będę jadł, tak szacunkowo będę jadł 700 kalorii mniej niż do tej pory, 800-700 kalorii. Jeszcze muszę sobie to policzyć na spokojnie, ile jadłem do tej pory i ile zrezygnuję, bo przez to, że treningi będą lżejsze, no to nie będę musiał się aż tak ładować. Więc posiłki przedtreningowe i te na kolację będą mniej kaloryczne niż dotychczas.
A tak śniadanie i obiad będzie takie samo. Nie będę tego odczuwał zbytnio, jeżeli chodzi o tą mniejszy podaż kalorii, bo to tylko 2 tygodnie i więc nie ma co się tam martwić. Tutaj w domu nie mam dobrego światła, jeżeli chodzi o takie nagrywanie, ponieważ światło jedynie, które mi dochodzi, to jest z zewnątrz, z okien, a jak tutaj zaświecę lampą, to jest takie ciepłe światło i wtedy w ogóle nic nie widać. Wiem, że takie światło z siłowni jest o wiele lepsze, które tam jest i tam by się bardziej nadawało takie pozowanie, zwłaszcza jak jest takie zimne światło z góry. Co do pozowania, dalej nie umiem za bardzo pozować. Już musiałem trochę sobie przypomnieć, jak pozować, a przynajmniej takie udawane pozowanie zrobić. I też przypomnieć sobie, jak moja ostatnia pozowanie wyglądało, żeby w miarę podobnie to wyglądało. Przy jednym trochę pomyliłem kolejność, ale już stwierdziłem, że tak zostawię. Przypominam, że cel to jest 100 kg i chcę to osiągnąć do końca lutego. Pomyślicie sobie, że to tylko tam 6,5 kg zostało do celu, więc nie uda mi się tak, że o wiele szybciej to zrobię. Natomiast ja wiem i znam swoje ciało, że im więcej ważę, no to tym dłużej mi zajmuje przybieranie masy. Więc może teraz jest 93,5, natomiast jak będę załóżmy ważył to 96, no to już tak szybko nie będzie mi rosło. A zwłaszcza, że mam duży ruch w ciągu dnia, tak mi się wydaje, że duży, to też trochę tam spowalniam ten przypływ kilogramów, żeby to nie było tylko tłuszcz, a jednak jakaś tam czystsza masa weszła. Możecie sobie też pomyśleć, że wyglądałem lepiej. Może jeżeli chodzi o sylwetkowo, to na pewno lepiej, ale no jednak po to się robi masę przez jakiś tam okres, żeby później zredukować i zostawić jak najwięcej z tej masy. Wiadomo, że duża część znowu zniknie z tej masy, czyli tej mięśni i też oczywiście tłuszczu. Natomiast cały czas czuję, że potrzebuję zrobić jakiś tam progres w niektórych miejscach, zwłaszcza że moje nogi cały czas wyglądają, jak wyglądają. I na tej masie właśnie chcę się skupić na tym, żeby te nogi jednak bardziej urosły. No i żeby po redukcji jednak było widoczne więcej mięśni na tych nogach niż przy tym redukcji, co skończyłem. Więc na ten moment ważę 93,5 prawie i mam 190 cm wzrostu, tak dla przypomnienia, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. I co? I tyle. I kolejny udany trening odbyty. Jak się nie mylę, to już jest 8. trening z rzędu. Jeszcze zostało 7 treningów, żeby odpocząć tak naprawdę. Zobaczymy, czy mi się uda. Raczej tak, bo teraz będzie deload, więc nie będzie z tym problemu. Ale tak, tradycyjnie progresy były. Kolejne zdziwienie, jeżeli chodzi o wiosłowanie sztangą. Dwa razy się upewniałem po zakończeniu serii, które widzieliście przy tym pierwszym ćwiczeniu, czy na pewno dobry ciężar dobrałem, bo to było 90 kg i coś łatwo mi się wiosłowało. I aż oglądałem materiał, czy może technika była gorsza, ale nie ustępowała zbytnio od tego, co było w zeszłym tygodniu, więc zdziwiłem się mocno. Wiem, że technika nie jest perfekcyjna i zaczynam trochę już ego lifting robić w tym, dlatego dobrze, że teraz będzie Deload i skupię się bardziej na technice przy mniejszych ciężarach, żeby sobie przypomnieć to wszystko. Jestem tego świadom spokojnie. I tak samo przy tym wiosłowaniu na lince. Dzisiaj nie sprogresowałem, jeżeli chodzi o ciężar, tylko o ilość. Zwiększyłem do 15, chociaż wy zobaczyliście 12, bo to było długa seria, a nie pierwsza. Przy pierwszej serii nie mogłem zbytnio nagrywać, bo osoby się kręciły wokół mnie, a nie chciałem ich nagrywać, żeby nie było przypału. I też przy tym ćwiczeniu nie mogę zbytnio zwiększyć ciężar, bo jest zbyt duży, żeby zrobić 12. Dopiero jak zrobię przy trzech seriach 15 powtórzeń, to wtedy będę próbował właśnie zwiększyć ciężar. I tak samo przy tym modlitewniku, co robię na maszynie, też jakoś tak o dziwo, bo miałem założone 54 kg, też jakoś tak łatwiej się wydawało, dopiero w czwartej serii odczułem większy opór, a i tak zrobiłem pełny zakres. Więc nie wiem, albo bardzo szybko teraz zacząłem progresować i może zastanowię się, czy na pewno deload w takim momencie, gdy mam ten taki gwałtowny przyrost, ale raczej tak, bo nie zaszkodzi te 2 tygodnie. Trochę jednak moje mięśnie odpoczął i może z przytupem wtedy wrócę na jeszcze większe ciężary od razu. Zobaczymy, ale raczej do tej pory robiłem tak, że albo wracałem do tych poprzednich ciężarów przed deloadem, albo trochę mniejsze, żeby się sprawdzić. Ale wydaje mi się, że raczej od razu wrócę lub nawet od razu będę chciał sprogresować. No, ale to będę myślał dopiero za 2 tygodnie. No i też dzisiaj był ostatni dzień, jeżeli chodzi o trening brzucha, czyli te wznosy. Chodzi mi akurat ten typ ćwiczenia. Będę jutro właśnie myślał nad tym, jakie ćwiczenie we wtorek zmienić. Też tak, żeby działało na tą dolną część brzucha, bo allachy nie zmieniam, bo bardzo dobrze mi się dają na to właśnie górną część brzucha i tak samo te unoszenie nóg leżąc też bardzo dobrze działa. I tutaj wpływ kilogramów, które się zwiększają u mnie, nie będzie miał taki duży wpływ na to, a przy wznosach już tak, więc będę nad tym myślał. No i też był dłuższy trening, a to dlatego właśnie, że były ćwiczenia na szyję i odpuściłem dzisiaj tą długą wersję, jeżeli chodzi o na lince, ponieważ zbyt dużo bawienia się z tym jest, a tak mogę od razu z krążkiem na głowie, chociaż to jest 25 kg i nie ma więcej, więc jak już miałbym sprogresować, to albo ilościowo, to teraz robię 15 i zwiększyć na przykład do 20, choć wydaje mi się właśnie, że to już bardziej kondycyjnie bym szybciej odpadł niż doprowadzić do upadku mięśniowego, więc będę musiał kombinować jakoś z tymi krążkami, żeby zwiększyć trochę, ale też było to w miarę komfortowe ćwiczenie. No i jutro raczej będzie ostatni też dzień z ćwiczeniem na szyję i potem zobaczę w poniedziałek rano, jaki mam obwód szyi właśnie teraz, a jakie miałem wcześniej i zrobię podsumowanie. Tak mi się wydaje, że w poniedziałek będzie o tym materiał, znaczy w poniedziałek będę nagrywał, więc we wtorek będzie materiał. A wczoraj też mówiłem, że nie będzie materiału w niedzielę. Chodzi mi o to, że nie będę nagrywał w niedzielę, czyli nie będzie materiału w poniedziałek. O to mi chodziło. Muszę się poprawić. Za to w niedzielę będzie stream. Pamiętajcie o tym, wpadajcie.
Chociaż żeby się przywitać i tyle. Może komuś się spodoba taki klimat. Po prostu to będzie taki luźny, dwugodzinny stream, bo ja raczej już nie będę nagrywał tego, jak już będę ćwiczył szyję, bo będę musiał iść do szatni wtedy i to wtedy oznaczałoby przerwanie streama i takie tam, więc wolę się w to nie bawić i po prostu zrobię te 6 ćwiczeń i przerwię stream, czyli to będzie około dwugodzinny stream. I też zapomniałem wspomnieć czwartek, jak nagrywałem i w piątek też, że było otwarcie nowej siłowni WK Gym w Olsztynie. Jak byłem w Warszawie, to mówiłem, że będę na tym otwarciu. Natomiast ja to się dowiedziałem dopiero w czwartek rano, jak jechałem pociągiem, że będzie o 15, a jechałem w czwartek do pracy. Jakbym się dowiedział 2 dni wcześniej co najmniej, no to bym wziął wolne na ten czwartek i bym pojechał na otwarcie właśnie WK Gym w Olsztynie. A tak to nie było mnie i było mi trochę smutno, bo jednak chciałem być na tym otwarciu. Chciałem znów się spotkać właśnie z chłopakami i też, nie wiem, z ciekawości zobaczyć, czy mnie zapamiętali, czy nie. Raczej wątpię, bo oni tam dużo widzów do nich podchodzi. Chyba że byłem jakiś charakterystyczny pod jakimś względem czy coś. Nie wiem, no nic, może następnym razem. Chyba będą w Trójmieście robić, tak mi się wydaje, z tego co pamiętam, ale zobaczymy. A jeżeli dotarłeś do tego momentu, to szacun dla ciebie i też zostaw w komentarzu hashtag Olsztyn. No i tradycyjnie też nie zapomnij o łapce w górę, jeżeli ci się ten materiał spodobał i widzimy się albo jutro na streamie, albo we wtorek z materiałem.